Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Bitwy Epickie. Na taką bitwę epicką zaprasza Was kapitan Wódz tego Pala. No i oczywiście zapraszam Was również na pokład krążownika rosyjskiego 10 poziomu na Smoleńska. Kapitan zatapia 4 okręty, zdobywa bardzo dużą ilość odznaczeń oraz medali, no i robi bardzo potężny damage w wysokości 357 083. Kapitan nie udostępnił nam screenów niestety, jak ma zrobionego kapitana na tym okręcie oraz sam okręt. Moi drodzy, zachęcam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału, z którego dowiecie się, jakie okręty w tej chwili są w testach i za niedługo będziecie mogli nabyć je do swoich portów. No i co najważniejsze, to robię powtórki waszych bitew. Usiądźcie sobie wygodnie, a ja zapraszam Was serdecznie do pooglądania tej przepięknej bitwy. No i jesteśmy w zasięgu frontu burzowego i czekamy teraz, czy zaprzyjaźniony kolega na niszczycielu zlokalizuje jakieś, wyświetli jakiś okręt. Jest i Pietropawłowsk, jest Pietropawłowsk. Zobaczmy, oto jest rosyjski krążownik, który właśnie w tym momencie włączył tutaj swój radar, wyświetla Smoleńska, będzie zapewne chciał trafiać do tego Smoleńska, ale w tym tutaj momencie Smoleńsk jednak oddaje salwę pocisków w kierunku Pietropawłowska. Zobaczmy, czy Pietropawłowsk trafi? No niestety nie trafia w Smoleńska, jest tutaj strzał w górę. No i pokazuje się Yamato. Jest i Yamato. Yamato tutaj jednym strzałem uszkodził wieżę artyleryjską w Smoleńsku. Jednak Smoleńsk bierze sobie na cel Yamato. Jest Yamato. No i teraz próba podpalenia tego Yamato, żeby te Yamato tutaj mogło troszeczkę nabić damage'u. I zobaczmy, jedna salwa pocisków, druga salwa pocisków. Zobaczmy, zaczyna się błyskać. Tu oczywiście widać na mapie, co zaczyna się dziać. Jest front burzowy. Jeżeli teraz jeszcze spadnie tutaj widoczność, no to Niestety Smoleńsk nie będzie widział totalnie nic. Jest Yamato, jest Pietropawłowsk. Pietropawłowsk próbuje, z tego co widzę, uciekać, ewakuować się tutaj z pola walki. Chociaż zobaczmy, bo tak wygląda, jakby chciał on tutaj opłynąć Smoleńska, który po prostu ubija tutaj niesamowicie to Yamato. Yamato się pali, nabija damage dla Smoleńska. Zobaczmy. Zobaczmy, jak to będzie się przedstawiało. I to, co mówiłem, jest i Pietropawłowsk. Pietropawłowsk próbuje tutaj opływać tą wyspę, zajść z boku Smoleńska i jego tutaj trafić, upokorzyć, zniszczyć, zlikwidować, ale jednak jest tutaj podpalony Pietropawłowsk. Pietropawłowsk podejmuje inną decyzję, jednak będzie się ewakuował. Smoleńsk jest niewyświetlony, on tutaj może pokazać siłę, moc i zalety tego okrętu. No kiedyś Smoleńsk naprawdę miał swoje 5 minut w tej walce, 5 minut w tej grze, gdzie po prostu miał duży zasięg artyleryjski, pogrążał i niszczył, palił wszystkie okręty, jakie nadarzyły się. No a w tym momencie mamy tutaj zmniejszony zasięg tych okrętów, już jest troszeczkę mniej, ale zobaczcie, na mniejszym zasięgu również można tutaj powalczyć. To wam pokazuje właśnie kapitan na Smoleńsku. Jest tam pancernik St. Vincent. Jest on obijany w tym momencie, ależ tam dostał chyba torpedą i w tym momencie jeszcze wystarczy go podpalić. Podejrzewam, że tam St. Vincent miał zalanie. No i jest Yamato. Idą tam torpedy w kierunku Yamato. Nie wiem, czy Yamato tam dostanie te torpedy. Być może to do St. Vincenta idą torpedy, no nie wiem. Jednak chyba szły do Yamato. Jest tam trafienie w Yamato. I na przemian Yamato i St. Vincent. Yamato i St. Vincent. Kapitan próbuje tutaj spalić te dwa pancerniki. No i teraz Yamato. Tak jest, zobaczmy, czy uda się tutaj kapitanowi zlikwidować. Już w tej chwili ma damage 68 tysięcy, zobaczcie. I jest podpalony Yamato. Ależ on tutaj nie wie, co ma ze sobą zrobić. Czy uciekać, czy atakować. Z jednej strony atakuje jego niszczyciel, z drugiej strony atakuje jego Smoleńsk. No i mamy trafienie. Zobaczcie, ależ te pociski tutaj pięknie chodzą. Yamato, zanim się tutaj rozbuja, zanim tutaj się rozpędzi, będzie chciał uciekać, no ale bezskutecznie. Jest i Republika. Jest Yamato podpalony po raz drugi.
Republika po raz... Jednak nie, jednak to Yamato po raz trzeci podpalony i nabija damage. Jest i Republika. Idą tam torpedy chyba do Republiki, jest i Yamato, jest i Republika już w tym momencie podpalona. Poszły torpedy, czy to jest trafiona tutaj Republika? Zobaczmy, <laughs> ależ tutaj siada, zobaczmy. Kapitan pięknie tutaj się usytuował, za górką ma takie piękne przebicie, a te pancerniki tutaj same wypływają jak zwierzątka na rzeź, zobaczcie. I podpalona Republika, Republika odbija, będzie chciała się schować tutaj za górą, idzie, próbuje zwalczyć naszego pancernika Vermonta, który za wszelką cenę próbuje przejąć punkt C. No zobaczmy, co się będzie dalej działo. 141 tysięcy w tym momencie Smoleńsk ma już nabite. I pokazuje się St. Vincent. On chce pomóc tutaj koledze z drużyny, no ale już jest zatrzymany. Nie wie, co ze sobą zrobić. Czy uciekać, czy atakować i znowu jest podpalony. Następna salwa. I zobaczcie, mamy zwiastun tragedii. Jest to pierwsze odznaczenie. No i teraz St. Vincent delikatnie tutaj płynie. No i zobaczmy, ślepy w karty nie gra tutaj nasz pancernik uderza w naszego Smoleńska. Kolega na Smoleńsku postawił sobie dym. No i obijamy tego pancernika St. Vincent. St. Vincent się pali ładnie. Zobaczcie. No i za chwilę chyba pożegnamy już tego pancernika. Ostatnie tutaj wystrzały pocisków jest zatopiony. Pierwszy okręt zatopiony na koncie krążownika Smoleńska. Kapitan zmienił sobie pozycję artyleryjską i zauważa Yamato. To Yamato, które tam na samym początku bitwy próbował zatopić, zniszczyć, spalić. No i teraz ma go tutaj jak na dłoni. Front burzowy już przeszedł. No i można tutaj niszczyć to Yamato. Jest i podpalenie.
Jest i drugie podpalenie. No kapitan szuka tego celu, Yamato gdzieś tam znika, pokazuje się Yamato. Pancernik Yamato już tutaj płonie, nie wie co ze sobą zrobić tutaj jeszcze. Z drugiej strony próbuje, jest duży kaliber, jeszcze z drugiej strony próbuje tam nasz niszczyciel zlikwidować to Yamato, ale niszczyciel nas został już zaatakowany przez nieprzyjacielskiego Shermana, więc trzeba tutaj jednak likwidować to Yamato. Podpalajmy te Yamato. Jest i podpalenie. 280, 231, 234 tysiące już w tym momencie jest. No i teraz salwa. Oj, teraz został tutaj wyświecony kapitan na Smoleńsku. Oby teraz Yamato nie miał załadowanych pocisków. On tutaj działa maskierowany w drugą stronę, obraca w kierunku Smoleńska. Oby tutaj jego nie trafił. Jeżeli trafi Smoleńska, może być wielki problem, ale idzie tam Republika z pomocą i chyba będzie... Nie, myślałem, że się zderzą i w tym momencie Yamato topnieje nam w oczach, zobaczcie. Po salwie od Smoleńska Yamato, żegnamy Yamato. Tak jest, zobaczcie, jest i grupa uderzeniowa, jest i podpalacz, jest trzecie, drugie zatopienie. W oddali pokazują się pancerniki nieprzyjacielskiej floty. Jest tutaj Kurfürst. Kapitan stawia sobie dym na Smoleńsku i wybiera sobie cel Kurfürsta. No Kurfürst, podejrzewam, że się bardzo szybko zapali. Ten okręt lubi się palić i tak jak mówiłem, już jest podpalony. Pierwsza salwa, już się pali, druga salwa, zobaczcie. Tak jest, tutaj jest lekko dym postawiony i można niszczyć, próbować spalić tego Kurfürsta. Damage cały czas rośnie, zobacz, jest następne podpalenie. Idą tam jakieś torpedy. Tak jest, Kurfürst. Wędzony Kurfürst, kto jest chętny, zapraszamy. I salwa następna, zobaczcie. I następne podpalenie. Ależ tutaj damage rośnie. I jeszcze pokazuje się Colombo.
Colombo tam się zatrzymał. Będzie chciał się również ewakuować. Jest postawiony dym, nie wiadomo, gdzie ten Kurfürst jest. Czyżby zniknął w dymie? Ale mamy jeszcze Colombo. Jest tutaj. Uj, pójdzie salwa teraz od Kurfürsta, który tam się dopala. I trafia. Oj, trafia tutaj, ale na szczęście, że tylko delikatnie jest następny zatopiony okręt. Jest to trzeci okręt zatopiony. Mamy w tej chwili damage'u aż 314 225. Szukamy następnego celu. Czy to będzie Colombo, czy kapitan znajdzie coś tutaj innego. No i jest Colombo. Kapitan nie posiada już więcej dymu. Przydałby się tutaj jakiś niszczyciel, który by postawił dym, ale odważnie tutaj kapitan na Smoleńsku płynie. Oddaje salwę po salwie do Colombo. No, Colombo będzie próbował uciekać. Tak on ucieka w tym momencie, odkręca w drugą stronę, próbuje się tutaj ewakuować. On wie, że ze Smoleńskiem nie ma żartów, że Smoleńsk potrafi tutaj bardzo szybko podpalić i już jest w tym momencie Colombo podpalony. Colombo daje strzał chyba tam do Wenecji, tak jest. Jego nie interesuje tutaj Smoleńsk i to z jednej strony to dobrze, bo kapitan na Smoleńsku może bezkarnie tutaj podpalać. Zobaczcie, mamy następne odznaczenie, jest tutaj wsparcie. Wenecja zostaje upokorzona, zatopiona przez Colombo i Colombo obraca swoje wieże w kierunku Smoleńska 3. Będzie strzelał do Smoleńska 3, uda się jeszcze trafić Smoleńsk. Schował się już za górę i tam jeszcze próbuje tutaj któryś z okrętów trafić naszego krążownika. Kapitan wysłał torpedy w kierunku Colombo. Jest i łódź podwodna. Namierza tutaj naszego krążownika bezskutecznie. Następny namiar jest i podwodniak 5 km i salwa jedna. I salwa będzie druga. No tutaj znika nam ten podwodniak. Jest hydrosonda w tym momencie. Idą torpedy wystrzelone z łodzi podwodnej. Kierują się w kierunku tego Smoleńska. Lekko wyhamował tutaj Smoleńsk i zobaczcie, ominął te torpedy, oszukał tego podwodniaka. No i teraz jeszcze mamy tam Yoshino. Ależ tutaj dostaje obrażenia Smoleńsk.
Poszły torpedy do Yoshino. Tak, ależ tam kolega z drużyny Smoleńska likwiduje torpedami tego krążownika. No i teraz nie wiem, czy Yoshino pójdzie na dno. No chyba raczej tak. Kończ go, kończ, nie oszczędzaj. Tak jest, jest podpalone i czekamy jeszcze chwileczkę, czy to Yoshino będzie zatopione. Wiele tam nie pozostało jemu życia, więc jest zatopiony, jest skoordynowany atak, główna ofensywa, jest zatopienie. A tutaj w międzyczasie, zobaczcie, łódź podwodna namierza naszego Smoleńska i kapitan wykręcił tutaj troszeczkę, przyjął na siebie jedną torpedę od łodzi podwodnej. Pokazuje się łódź podwodna, jest tutaj łódź podwodna obijana ze Smoleńska oraz z niszczyciela. Jest hydrosonda. Kapitan włącza hydrosondę. Jest już tutaj wykryta łódź podwodna. Jest salwa jedna, jest salwa druga. I czy podwodniak będzie upokorzony i ucieka pod wodę?